Dobrze, drodzy państwo, dzisiaj, jak wiecie, wpadną w odwiedziny nasi ulubieni dzielni harcerze. Więc dwie osoby pomogą młodzieży zdobyć odznakę dzielnego strażaka.
U, u, mogę ja? Proszę, kapitanie, ja uwielbiam naszych małych harcerzy.
E, wiesz, Cridlington, chyba raczej wolałbym nie. A czy ty przypadkiem nie obiecałeś nam dzisiaj tej mm, swojej słynnej zapiekanki pasterskiej?
Właśnie, Elvis, zapomniałeś? Wiesz, że wszyscy kochają twoje zapiekanki.
Mm, I to bardzo.
No dobrze. W takim razie ja dzisiaj siedzę w kuchni.
O, wygląda na to, że przyjechali.
W takim razie trzeba się przywitać.
W ogóle, kiedy sam zobaczy, jakim to jestem genialnym strażakiem, to na pewno będzie chciał mnie na stałe zatrudnić. Bo w naszym Pontypandy każdy wie, że czy to burza, wicher, słońce, deszcz.
To harcerz pomoc nieść gotowy jest. <laughs> Więc nie kochać nas po prostu nie da się. <laughs> O, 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 ojej, ka kapitanie.
Mam do ciebie sprawę dyskretną. Jak się domyślasz, jest tu u nas dziś Norman Price i sam wiesz, co to za urwis. Jak tylko wyniucha twoją zapiekankę, obawiam się, że nie będzie miał litości. Chyba wiesz, co mam na myśli.
O, tak, tak, wiem, wiem, kapitanie. Proszę się nie martwić, już ja ją schowam w bezpiecznym miejscu.
To teraz wyobraźcie sobie, że jest mnóstwo różnych rodzajów gaśnic. Na przykład tą gasimy tak zwane ciecze palne.
E tam, ale banał.
Uuu, a na górze Sam, co jest na górze?
O, może wszyscy pójdziemy sprawdzić?
Ej, słuchaj, a myślisz, że dadzą mi zjechać tej słynnej rury?
Chyba sobie żartujesz. Nie dadzą, bo przecież nie jesteś strażakiem. Ale kto wie, mnie to pewnie pozwolą.
Zapraszam, kochani, wszyscy na górę.
Uuu, ależ pachnie.
Penny, będziesz tak miła i pokażesz nam wszystkim, jak się zjeżdża po rurze?
Jasne, z przyjemnością. Przysuwamy się jak najbliżej.
Ale ja to wszystko wiem.
Teraz oplatamy nogi wokół rury, najciaśniej jak się da i zjeżdżamy na dół.
Wow! Ho, ho, ja, ja, ja teraz chcę, ja...
Może jednak lepiej nie, kochany. E, nie chcemy dzisiaj żadnych wypadków, prawda?
O.
A teraz zapraszam serdecznie do biura naszego kapitana Steela. Schodami tam sobie pójdziemy, dobrze? Za mną, harcerze!
Ojej.
Taki po...
Mm, no dobrze, schować zapiekankę przed Normanem, schować zapiekankę, tylko gdzie? O, genialne! Schowam ją na dachu Jupitera. Tam w życiu nie zajrzy.
Sprzęt trzeba oczywiście.
Dobra nasza, nikogo nie ma.
Sprzęt to droga rzecz.